Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Mogę kliknąć?
A nie kliknąłeś?
No i to miałem czekać dwie minuty.
No to kliknij.
Kliknąłem.
Więc ja was witam jeszcze raz serdecznie. Jest on Tomek i Wojtek.
Jesteśmy.
Yo!
Co to jakieś tam przemeblowania robisz teraz? Mamy odcinek, halo! I witamy was bardzo serdecznie kolejny raz w Minecraftowanych.
To to przemeblowania.
Dzisiaj, moi drodzy, będzie dyktował Wojtek, a temat przewodni to Król Lew.
Maćku.
Can you feel...
Maćku.
Co?
Zasłuchani.
A, co ja powiedziałem z Minecraft? Zasłuchani. Can you feel the love tonight?
Aha, ja już widzę, co wjeżdża.
Co wjeżdża? To jest, to, to będzie sawanna.
Ja już wiem, co będzie. W sawannach nic.
Hom bere bere, z nad rzeki wspomnień obraz unosi się.
Wojtek, jeżeli ty zrobisz drzewo... Drzewo na, na... Oj, dobra, już wiem, co będzie.
No, Tomek, a zamkniesz tą swoją kucię?
Nie, nie, nie wiesz co będzie.
<laughs> Z nad rzeki tiri ti.
Ja już wchodzę.
Ale czekaj, bo to nie są wszystkie bloki chyba, czy wszystkie bloki?
Wszystkie.
Smacznego.
Czy ty przesta... Nie wierzę. Wiesz co, ja ci daję mój luk teraz.
No co, mam ciasteczko, no.
Ciasteczko!
Wychodzę.
Bo szatan jest tylko jeden na YouTubie.
Tomek, nie prowokuj mnie.
Wchodź, Tomuś.
Ja jestem w jedynce.
Jestem.
No dobra, jestem w jedynce.
Oj, jestem w dupie.
<laughs>
No ja już czekam, no.
No cóż, Wojtku.
Um, dobrze, to teraz tak. Postawcie... E, wszystko ma być zrobione w tej bielicy.
Co?
<laughs> Co?
Cały dół w bielicy zróbcie.
A, Bielica, dobra.
To jest bielica? A to jest bielica.
Ten blok. Także cały dół.
Tomek, śpiewajmy. Hom bere bere, hom bombo, hom bere bere, hom bombo, hom bere bere, tam dam daram dam dam.
Bere, bum, bum.
Moi drodzy, przypominam tylko o tym, że jeżeli ktoś ma pomysł na temat, zaraz, to piszcie w komentarzach.
Maciek!
Osoba, która będzie miała najwięcej łapek w górę, wygrywa tematem i budujemy to w kolejnym odcinku. Słucham ciebie ja bardzo.
<laughs> Czego ty pomyliłeś muzykę z pustyni i w puszczy z Królem Lwem?
No właśnie...
<laughs>
No bo, no bo sawanna, no bo sawanna to jest hom bere bere, tam dam, a król lew to jest can you, Jezu, feel the love to, tonight.
Coś mi tak nie... You feel my dick tonight. Ej, środek mam zostawić, Wojtek? Taki jakiś ten, czy...
Mm, możecie zostawić.
Zabiłam go
Nie, teraz Maciek będzie śpiewać, potem ja będę ten cały czas.
całą mocą swą. Hom bere bere, hom bombo, hom bere bere, hom bombo, hom bere bere.
Nie śpiewaj tak często, bo jeszcze Staś przyjdzie.
I Nel. Nad rzeki wspomnień obraz unosi się.
Ktoś przyjdzie.
S M wypełniłeś już?
Nie, już kończę.
Nad rzeki łuną podświata.
Kończyłem.
De, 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 de.
Dostanę claimy.
No to trudno.
Dobra, i teraz tak. Jak zostawili...
Też tak, też ci tak powiem, też ci tak
Czekaj!
Ale jak, jak zostawiliście ten środek po środku wolny...
powiem. No.
Jeszcze nie zostało. Poczekaj, bo mam wielką dziurę, jakby tu jakaś orka się przeorała.
Aaaa!
No już, no. Mam środek wolny.
I tam nie macie wypełnione tym, prawda?
Nie.
Nie.
To wypełnijcie i na to postawcie stone'a.
Oj.
Już.
Już.
Dobra. I teraz tak, zaczniemy myślę, że od tego, czyli teraz jak macie postawiony ten blok, który postawiliście, to dajecie od niego, tak, dajecie od niego jeden też stone'a w stronę ściany yy, zielonej.
Pełna.
Okej.
Dobra.
Następnie od tego klocka, który postawiliście, daje, dodajecie dwa dodatkowe w stronę ściany diamentowej.
No.
Okej. A masz przegłosy znowu.
Teraz od tego, słuchajcie, teraz
Ja nie wiem, co ty wyprawiasz w tych Niemczech. Tam opały ci już przegrzały te słowa.
Cicho bądź.
<laughs>
od tego klocka ostatniego, którego postawiliście najbliżej ściany diamentowej, dajecie raz, dwa, trzy w stronę złotą.
No.
I jak postawiliście ten ostatni, cofnijcie się o jeden do tyłu
No.
i dajcie dodatkowo jeden w stronę diamentową.
To jakaś krzyżówka dróg. Tomek, to jest skrzyżowanie z nauki jazdy.
Macie?
Ja nie wiem, co to wyszło. Jakie skrzyżowanie macie? Ja tu nie, nie widzę skrzyżowania.
Macie czy nie macie ten ostatni?
Macie, macie, macie.
Znaczy coś mam, to wygląda dziwnie.
Dobrze, to dobrze, ale to nie o to chodzi.
Jest jak siódemka. No.
Teraz wróćcie do tego ostatniego, którego postawiliście w stronę ściany złotej.
Złotej, no.
No.
Teraz dajcie od tego klocka trzy w stronę czerwoną.
Hom, bere, bere.
No.
No.
I te dwa ostatnie klocki, które postawiliście, do tych dwóch klocków dodajcie po jednym w stronę złotej.
Okej.
To ostatni.
<laughs> Co to jest?
Ja nie wiem, co to jest.
<clears throat>
Macie?
No.
No macie, macie.
Teraz od tego ostatniego klocka, którego stawialiście w, stron- w stronę czerwoną,
No.
Ale zależy, który postawiliśmy, od której strony. Czyli prawa albo...
ten, osta- ten nie, nie te, co dawaliście teraz w stronę diament złotą, tylko w stronę czerwoną.
Tomku, nie pytamy.
No.
To do niego dostawcie raz, dwa, trzy w stronę zieloną.
<clears throat> Tomek, to wygląda jak skrzynia biegów.
O kuźwa. Co za poidełko mi się wyszło?
Macie?
No.
Macie.
A teraz y, zadam wam pytanie. Połączyło wam się to w całość?
Tak.
Tak, tylko środek jest pusty. Trzy takie są puste.
To teraz go wypełnijcie.
Środek są trzy puste. Dobra.
No i wystają jakieś pa pachoły teraz takie.
Nic nie powinno ci wystawać.
Znaczy mi wystaje jeden Znaczy nie, żebym się pytał, ale jeden klo...
Mi wystaje jeden klocek. Tomek, nic nie...
Aha, dobra.
Maciek, to do ciebie powiem.
Już, dobra, już wiem, o co wam chodzi.
<laughs> To do ciebie powiem.
Cześć, Wojtek, ty nie komentuj. Maciek, wystaje ci jeden dzyndzel w stronę i dwa dzyndzle w stronę złotą.
W diamentową, tak. Tak, tak, tak.
Dobra, no okej, dobra, czyli dobrze słuchamy.
No tak tłumaczy, no.
Bo dobrze tłumaczę.
<laughs>
Chociaż to jeszcze się okaże.
Możesz dyktować?
Dobra. E, teraz tak.
No.
E, stańcie w ten sposób, żeby za wami była ściana zielona
Mhm.
No mam.
i widzicie przed sobą cztery.
Tak.
No tak.
To teraz yy, na drugim klocku od strony diamentowej,
Od lewej. No.
No.
czyli nie tym najbliżej, tylko tym troszkę bardziej do środka, postawcie jednego stone'a.
Bardziej do środka?
Na? A na, na.
Znaczy bardziej w prawą stronę.
Na, rozumiem.
Na, ale robimy, ale robimy następną warstwę na tej samej, na tej linii tych czterech. Więc od prawej do lewej stawiacie na drugim jedno do góry.
No dobra.
O, może tak.
No.
Od prawej do lewej?
Od prawej do lewej?
A nie od lewej do prawej?
Od lewej do prawej są.
Prawo jazdy, Tomku, wiesz, rozumiesz ty.
<laughs>
It's clear. No i co?
Macie?
<laughs> Tak macie.
No.
To teraz do tego klocka, którego dostawiliście, dajecie jeden w stronę yy, yy, Boże, żółtą, złotą.
No dobra.
No, co, co to tutaj się tworzy?
I tak samo jak patrzycie, czyli za wami jest ściana zielona, po lewej dostawiacie do tamtego klocka, którego postawiliście, po lewej dajecie jeden, a po prawej dwa.
No. Zielona. No okej.
No.
Teraz to zdublujcie, czyli dajcie jeszcze jedną taką samą warstwę w stronę yy, złotą.
Tych czterech?
Tak.
Macie to będzie ten kamień, gdzie tam Simba był, wiesz, namaszczony.
Nie, poczekaj, tych czterech? To, do, ku, dobra, okej, najwyżej będzie źle, trudno, no. Okej.
E, później, tak samo jak, jak patrzycie od góry.
Dublowałem to.
Dobrze, teraz jak, patrzy, jak patrzycie, jak patrzycie od góry, to teraz znowu będziemy szli w stronę ściany złotej, ale musicie tylko drugi, trzeci, czwarty przesunąć, nie pierwszy.
Tomek, a zdublował, no nieważne.
O jeden do przodu, czyli do strony yy, złotej.
Eee... Czwarty.
Dobra, mam. <clears throat> Powiedzmy, że mam.
Pierwszy ma być nieprzesunięty od lewej do prawej.
A który ma być wysunięty?
Drugi, trzeci i czwarty.
Drugi, trzeci, czwarty.
No ja mam, no mam, mam, to coś wyszło, no.
No dobra. No chyba mi też.
Macie?
No.
Ewentualnie źle wysuwam, no.
Tomek, ale to będzie hit, jakby, wiesz, że się, ja już czuję, że my się pochrzanimy zaraz, nie?
Hmm.
<laughs> Ja już wiem, że już pochrzaniliśmy, no.
Dobra, to te... Czekajcie tylko teraz, jakby wam to tutaj dobrze powiedzieć.
Obrazkowo, Wojtek, obrazkowo.
Dobra, jak wystawiliście teraz te trzy klocki, te, yy, do, to yy, tak samo jak jesteście ustawieni, czyli za wami jest ściana zielona, yy, na złotą patrzycie, to podnieście te trzy do góry,
No. Zielona, na, na złotą patrzymy. No.
No.
ale ten najbardziej po prawej stronie skasujcie, czyli muszą, podnie, podnosicie to na dwa.
No. No.
<laughs> No, co to w ogóle za pomnik jakiś?
No mówię ci, to jest to, gdzie tam, wiesz, Simbę tam ta małpa przyniosła i o, coś tam jesteś królem, no.
Macie?
No macie.
Yy, dobra, to te... Kurde, mnie tu blokuje! Ech. Czekajcie, czyli podnieśliście tutaj o dwa.
Zna Tomek, hom, bere, bere, hom, bom, bo, hom, no.
Dobra, to teraz odwróćcie się tak, żeby za wami była ściana złota, przed wami zielona.
No.
Santa Simba na Windy Monga Mia Pana.
I widzicie te dwa klocki, tak?
No.
Maciek?
Tak.
No to widzę, no.
Przesuńcie je o <clears throat> jeden do przodu w stronę zieloną.
Przesuńcie o jedną stronę zieloną.
No czyli dodaj jeszcze raz to samo w stronę zieloną.
A, no, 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 no właśnie, o to mi chodziło.
Ja, Tomek, ja już, ja wiem, że mam źle. No, <clears throat> okej.
Masz?
Mhm, mam.
Teraz do tego, co postawiliście, dajcie jeden w, stro- w lewą stronę
No.
i trzy w stronę prawą.
<laughs> Tomek, to będzie hit. Ja mam źle na bank.
To?
Ja mam... Rób, nie pytaj, rób.
Okej. Eee.
<laughs> Tomek, rób, po prostu rób.
No dalej, Wojtku, dalej.
Dalej. Teraz tak. W, yy... Teraz jakbym wam to wytłumaczyć, kurde.
Przepraszam, ale to będzie hit.
Wojtka, Wojtka, Boże, Wojtek, ja nie wiem.
Dobra, teraz powinna, teraz powinny, teraz, słuchajcie, teraz powinna wam wyjść taka linia na sześć.
Wojtka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No!
No jest, no.
To, to tak
Ej, to mamy dobrze, macie.
Tomek.
samo, to tak samo jak stoicie, to dajecie znowu w stronę zieloną, ale tylko drugi, trzeci i czwarty. Od lewej do prawej.
Drugi, trzeci, czwarty, no.
E, da, ale da, dajecie. Co dajecie? Jak dajemy?
No przesuwasz stone'a w stronę zieloną.
No okej, no powiedzmy, że to o to chodzi.
I teraz jak spojrzycie na to z góry, to powinien, y, powinniście ujrzeć taki y, prostokąt dwa, dwa na trzy. Znaczy jest, jest, jest tego więcej, ale da się taki prostokąt dwa na trzy.
No, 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 no.
Masz, Maciek?
No. To wyglądało mi jak młot pneumatyczny, ale mam.
No dobra, to podnieście tylko te dwa po środku tego. Do góry.
Tomek?
Ale, ale te dwa pośrodku...
No i podnoś dwa, Tomek, podnoś dwa po środku.
No te dwa po środku musisz podnieść.
Dwa po środku.
Jak widzisz ten prostokąt, to te dwa po środku co są, podnosisz tylko do góry.
Holy shit, to mogłem powiedzieć, że nie widzę.
Dwa, Tomek, dwa po środku. Ja podniosłem już dwa po środku. U mnie to wygląda jak podstawa i na górze się robi czołg. Taka armata już mi się zrobiła z takim działkiem.
Dobra.
Ej, to jest czołg!
Macie to zrobione?
Król Lew jeździł czołgiem, no.
<clears throat> Macie to zrobione?
No.
No.
Dobra, to teraz będziemy się przenosić na ścianę czerwoną i będziemy wszystko budować na ścianie czerwonej.
Na ścianie.
Mhm.
Ogólnie to bielicę i stone'a możecie już wywalić.
Będziemy robić teraz to piękne słońce. Bielice i stone'a wyrzucić, no.
No ja już wyrzuciłem, no.
Tak, i zaczynamy od lewej do prawej, czyli od złotej do zielonej będziemy robić na
Tak, tak.
Mhm.
ścianie czerwonej.
Na ścianie czerwonej od lewej do prawej.
Dobrze, dobrze.
Tak jak piszemy, no.
Tak, i teraz dajecie tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pomarańczowych w jednej linii.
No.
No, teraz będzie ten zachód słońca piękny.
Potem trzy żółte
No.
No.
i do końca lecicie z pomarańczowym.
Dobra, mam.
Następnie, od początku lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pomarańczowego,
Mhm.
yy, pięć żółtego
No.
Piękne słońce.
i do, i do końca lecicie pomarańczowym.
Dobra, ja już chyba mniej więcej wiem, co to będziesz miał, więc teraz będą cztery pomarańczowe.
Can you feel the...
Macie?
Tak, mamy.
Następna warstwa. Pięć czerwonych.
Czerwonych?
Tak.
Mhm.
Ej, zepsuł mi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no.
<laughs>
Potem pięć żółtych i do końca pięć czerwonych.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żółty. Kurde, chciałem oszukać przeznaczenie i zrobiłem z
No dobra.
Macie?
pomarańczowe, no.
Tak.
Następnie y, sześć czerwonych, y, trzy żółte
No.
i do końca lecicie z czerwonym. Ja, wa-, ja wam zadam tylko jedno pytanie.
Dobra.
Y, na samym dole macie trzy żółte?
Tak.
Tak.
Dobrze. Dobra. Teraz następny pasek cały czerwony.
Dobra, skończyłem.
Tomek.
No.
Następne trzy paski fioletowe.
Aha, trzy paski całe, dobra. Raz, dwa, trzy. To jest fiolet? Fiolet.
To jakaś flaga jest w Mozambiku czy coś?
No gdzie no Maciek, to jest zachód słońca, no. Nie pamiętasz?
Nie.
Ty oglądasz filmy.
<clears throat> Macie?
Mamy.
Macie.
I ostatnie dwa paski niebieskie.
To jest ta skała, gdzie został ten pokazany wszystkim zwierzęciom.
I to jest koniec, Wojtek?
Nie.
No.
Macie?
No.
No.
Dobra, to teraz idziemy pięknie, ładnie do rogu diamentowo-emeraldowego.
No, zielonego, tak.
Emerald to jest zielony, dobra.
Tak. I teraz tak, ja tutaj sobie zrobię linie pomocnicze. Patrzcie się na ścianę diamentową.
No.
No.
I teraz od lewej do prawej będziemy stawiać klocki, obojętnie jakie wełny, bo to są pomocnicze.
Patrzymy.
Stawiacie raz, dwa, trzy, cztery na ścianie
No.
No.
diamentowej, w stronę
No.
Mhm, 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 mhm.
złotą.
No tak, od lewej do prawej.
Na tym, tak, na tym ostatnim, który postawiliście, dajecie jeden klocek do siebie, czyli w stronę czerwoną.
No.
Ale jaki klocek?
Obojętnie, bo to są pomocnicze.
Aha!
Aha, okej.
Macie?
No.
No.
I tutaj w tym miejscu, gdzie macie dalej jakby w stronę czerwoną, postawcie sadzonkę akacji.
No.
Eee, akacja.
Ja miałem, bo mi Wojtek dał wakacje.
No, już, już jest, no.
Dobra, na razie nic z nią nie róbcie.
A te klocki skasować?
E, tak.
Jezu, skasowałem sadzonkę.
<laughs>
No.
Dobra. Teraz idziemy do rogu zachodu słońca i ściany emeraldowej.
No.
Zachodu słońca, ścianę. Czerwono.
Czyli do po-, po-, pomarańcz-, po-, do pomarańczowo-zielonego brzegu.
Okej, dobra, no.
I robimy tak samo i po ścianie y, zielonej w stronę diamentowej.
Czyli...
Dajecie raz, dwa, trzy, cztery bloki znowu.
Tutaj na ścianie e, zielonej budujemy.
Tak.
Jak to to było? Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery.
I znowu dwa do siebie i sadzonka, tak?
Jeden do siebie i sadzonka.
No dobra.
Okej. I usuwam te bloki już.
Kurde, na sawannie symetria była.
Znaczy już usunąłem. No.
Tak, i usuwasz.
A to nie jest symetryczny, Tomek.
Znaczy no, ale tak w kwadracie o tym chodzi.
Macie?
No.
No.
Dobra, to teraz idziemy do żółto-pomarańczowego.
No.
Czerwonego, no. Znaczy no, pomarańczowy.
I tutaj robimy tak samo w stronę diamentową, czyli stawiacie raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Cztery, pięć na dwa.
No.
jeden do siebie i sadzonka.
No.
Okej. No, mam.
I jak postawiliście tą sadzonkę,
No.
No.
to teraz będziemy od tej sadzonki iść w tej samej linii w stronę ściany diamentowej. I
No.
Mhm.
robicie to na raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dajecie sadzonkę.
Pięć i na szóstym dajemy sadzonkę, dobra.
Tak.
Jezus Maria. Dobra, już, bo, na, bo zepsułem sobie moją ziemię.
Dobra, teraz, teraz to jest wszystko, jeżeli chodzi o drzewa, więc weźcie mączkę kostną i niech wam wyrosną. Wiadomo, nie będę na to patrzeć, czy są takie same, no bo to wiadomo, nigdy nie, nigdy takie samo nie będzie.
Dobra.
O, wydu... Jezu, o, wydupiło.
No mi też. <laughs>
No, Simba już nie przejdzie na ceremonię.
No już mam... O Jezu, to...
Macie? I teraz y, to już jest w waszej, że tak powiem, y,
No.
Wersji twórczej.
inwencji twórczej. Weźcie sobie trawę, blok trawy, wysoką trawę i to ten uschnięty krzaczek.
Usunięty krzaczek.
Czekaj, wysoka, wysoka trawa.
Tomek, wpisz po prostu trawa.
Czekaj, bo na czat weszłem.
No mam. Trawa morska, nie, trawa.
Nie, trawa i wysoka trawa.
Trawa wysoka. No.
Weź sobie to, Tomek.
Trawa. Wysoka trawa.
I wpisz sobie krzak po prostu. I taki jest ten taki uschnięty, co jest na pustyniach w Minecrafcie.
Usunięty krzak, no dobra.
No dobra, mam, no.
I teraz na tym, na tej bielicy, czyli na tym bloku, gdzie jest niby ziemia, ustawiajcie to totalnie randomowo, jak chcecie. Żeby to po prostu miało podłoże, że tak powiem. I jak skończycie, możecie wyjść, bo to jest wsio.
No dobra, czekaj.
Ja powiem tylko tyle. Bardzo, ale to bardzo ciężko było cokolwiek z tego Króla Lwa zrobić.
To to jak na tym downie też.
Bardzo trudno.
No bo tematy coraz cięższe, słuchajcie, wchodzą, nie?
No niestety. Albo stety.
Ja chciałem totem, ja chciałem u siebie totem pierwszy wybudować, ale to się nie dało.
Ja bym sobie zrobił to tam.
Ale za mała powierzchnia, Wojtek, wyglądało to jak dildo.
<laughs>
No także jak skończycie, to możecie wyjść.
Ja to jeszcze sadzę.
Ja w sumie też jeszcze sadzę. Dobra, wychodzę.
Aha, krzaczka mogę tylko na ziemi dać, dobra. Mm.
Ja czy ja mam wrażenie, że ja skałę podupczyłem.
Mm, możliwe, bo ona była bardzo trudna do wytłumaczenia.
Bardzo i bardzo trudne do zrozumienia.
No dobra.
Ale to, to możesz wyjść i...
<laughs> S N, chodź.
Już wyszedłem.
Ej, zrobiłem dobrze skałę.
Gdzie wy jesteście?
Prawda?
Ej!
No bo na...
Ej, zrobiłem to?
No bo to było
Nie, nie, zro
No ja też zrobiłem dobrze.
ciężko zrobić... Bo to było ciężko zrobić na tak małej powierzchni, tak?
nie zrobiłem dobrze.
Więc to jest powiedzmy ta skała, gdzie było z tym Simbą i z
Zrobiłem dobrze.
No to ja mam
tym
No, dob- dobrze skojarzyłem.
zyska, nie, nie mam, nie mam, punk nie mam punktu.
małpiszonem.
Ja wam pokażę.
Yy, gdzie to się otwiera? Tu się otwiera. Cyk. A czemu żeś tutaj nie zrobił ten?
To jest.
No bo ja, ja słyszałem to, co rozumiałem. W sensie, ja rozumiem to, co słyszałem.
A tu żeś nie, to tutaj żeś nie dał w tą stronę.
No ja tak usłyszałem.
Mhm. No, ale drzewa widzę wyrosły nam. O, tu Maciek, czemu dałeś tylko jeden pasek niebieskiego?
Bo ja mam y, bardziej zachodzące słońce już.
Były dwa.
<laughs> No dobra. No ale niestety skały, mój drogi, się nie da podrobić. Skała to jest skała. Ona jest twarda i...
Choćby skały srały, Maćku.
Słucham.
No, ale poszło spoko. Tomek, ty chyba zrobiłeś...
Fajnie. Właśnie próbuję obczaić, czy dobrze zrobiłem ten, ten.
Ta, yy...
Skałę.
Tak, ty zrobiłeś dobrze skałę.
Te, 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 ti,
Tak.
To ładnie.
ti, ti, ti.
Jest identiko. No, dobra.
Ty, ry, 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 ry.
Także cóż, no, Tomuś punkta tutaj zdobywa.
Ej.
Bardzo dobrze. To co? My będziemy kończyć. Mamy nadzieję, że wam się odcinek podobał. Dla was oczywiście serdeczne lowki, kiski, bysocki, bo dziękuję was bardzo mocno. I pamiętajcie, że osoba, która będzie miała najwięcej łapek pod komentarzem, to jej temat będzie budowany.
Mhm.
A były ze mną oczywiście Tomek i Wojtek.
Byliśmy.
Byliśmy.
Byłem też ja. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Pa, pa!
Pa.
Pa.